Czy jesteś gotowy na rewolucję w swoim życiu? Oto X-Box AI, TV Box. Urządzenie, które nie tylko zastępuje drogie gadżety i subskrypcje, ale otwiera drzwi do nieocenzurowanej wiedzy o zdrowiu, naturalnych metodach leczenia i finansowej wolności. To więcej niż technologia, to twój sprzymierzeniec w walce o lepsze życie. W świecie pełnym filtrów i ograniczeń, X-Box AI daje Ci dostęp do nieocenzurowanej prawdy o zdrowiu. Odkrywaj alternatywne terapie, których nie znajdziesz w mainstreamie, naturalne remedium od ekspertów, naturopatów i zielarzy, spersonalizowane porady dzięki sztucznej inteligencji. Zapytaj, a odpowiedź dostaniesz w 30 sekund. X-Box AI to Twoja platforma do działania poza systemem. Sprzedawaj swoje produkty, od ziół po suplementy, bezpośrednio do zainteresowanych. Promuj usługi naturopatii. Buduj markę bez pośredników. Twórz treści edukacyjne, nagrywaj filmy o zdrowiu i zarabiaj na swojej pasji. To nie tylko zdrowie, to także pieniądze. Zostań dystrybutorem X-Box AI i zarabiaj do 9000 zł miesięcznie, bez podatków do 3500 zł, bez zakładania firmy. Twórz własną telewizję internetową. Generuj dochód z reklam i subskrypcji. Buduj społeczność, dziel się wiedzą i zarabiaj na pasji do naturalnego leczenia. Nie rób tego sam. Dołącz do naszej grupy na Telegramie https htbm zydlugo byzycwiecznie. Tutaj skupiamy się na odzyskiwaniu zdrowia, naturalne strategie i wsparcie, długowieczności, sekrety życia w pełni sił przez lata, społeczności. Razem idziemy ku lepszemu życiu. X-Box AI to 20 funkcji w jednym. Oszczędności do 14 tysięcy złotych rocznie. Koniec z subskrypcjami i drogimi urządzeniami. Zarobki do 9 tysięcy złotych miesięcznie, legalnie i bez wysiłku. Wolność wyboru, zdrowie i wiedza bez cenzury. Inwestycja? Tylko 1000 złotych. Zwrot? W mniej niż miesiąc. Nie czekaj. Zamów X-Box AI już dziś i weź zdrowie oraz finanse w swoje ręce. Dołącz do rewolucji naturalnego leczenia i wolności. Kliknij https t me zydlugobyzycwiecznie, by dołączyć do naszej społeczności i zacząć swoją podróż ku zdrowiu i niezależności.